Witamy was w naszej wełniakowej dolinie. Są ze mną Major 99X i Draku.
Witam.
Są moimi ulubionymi przyjaciółmi.
Siema.
No to zaczynamy. Gramy, dzisiaj sobie będziemy nadal powiększać domek, bo jest to inspirujące. Jest to dla nas inspirującym zadaniem.
Aha.
A i tak będziemy powiększać domek i ulepszać go, aż będzie wielki, wielki, aż dojdzie do szczytu góry, a na szczycie góry dobudujemy szczyt góry. Co ty, platfu, się mało nie dorobisz?
No, ja idę ścinać drewno.
I teraz zaczynamy budować coś. Zetnij, Drakul, wszystkie drzewna, a tam posadzimy nasze wielkie zboże, żeby mieć żreć nałogowo.
No właśnie.
Jest to dla nas oczywiście zabawa, granie w to i nagrywanie, bo to jest zawalista zabawa.
O, zawalisty teren nam się tutaj wygenerował.
Ja się cieszę, bo już to wiem od 5, nie, od 4 odcinków. I wiem to też, że jesteś człowiekiem żalu.
Co?
Jajco. I teraz właśnie będę potrzebował sanda, którego oczywiście Major mi zapieprzył.
To sobie zejdziesz na dół.
Oczywiście kradziej, muszę iść teraz po sanda na drugi koniec góry, bo to są Major to frajerski pupeks i Bobo Fred.
<clears throat>
A przepraszam za moją adrenalińską mowę. Nie chce mi się dziś, chce mi się dzisiaj dużo mówić. Wymówię się na swój temat i na Wełniakowej Doliny. Jestem zdenerwowany, ponieważ muszę chodzić do szkoły.
Mhm.
To jest ciężkie.
Bardzo wyczerpujące było to zdanie.
No tak. Nie mam piasku, a już kończy się.
Trzeba zrobić fabrykę.
Nie!
Ha.
Piasek! Piasku się nie da fabrykować.
Jesus, ile tutaj jest tych drzew.
Piasku się nie da fabrykować.
Da się.
Jak?
Nie wiem, ale się da.
Jak?
Nie wiem, ale się da.
Trzeba zrobić kiedyś coś. I teraz Major pójdzie właśnie do kopalni, bo to jego osobista robota, którą sam sobie wyznaczył i będzie robił do końca tej serii.
Będzie kopał wszystkie gówna. A ja będę budował domek.
Zaraz pójdę chyba też kopać.
Będzie kopał. Sorry, będzie kopał wszystkie gówna. Kiedyś pamiętajcie, zbudujemy tutaj fortecę na górze, która będzie miała, była epicka i będzie miała wielki mur, z którego będziemy skakać do wody. Albo na samobójstwo.
Najpierw to trzeba mieć żelazo.
Na początek trzeba to wykopać, więc Major idzie do kopalni.
O, kilofem szkieleta.
Ponownie to powtarzam, Major pójdzie do kopalni, aż
Fajnie, kilof mi się złamał na szkielecie.
nawet mogę mu pożyczyć kilof,
Nie trzeba.
żeby ruszył tu dupę. No to zaczynajmy naprawdę ten odcinek. Budowniczy, wszystko spierniczy. No. Powiększamy domek.
Tum, tum, tum.
<gasps> Jakie to kozackie!
Co?
Zawał serca!
Co jest?
Zawał serca!
Co jest?
Jajco.
Idę zobaczyć. Haha.
To nie.
Co?
Tutaj miało być, ale nie musi być.
Boże, przyzwyczaiłem się, że tutaj są drabinki.
No to się cieszę, że tam... Jest burza!
Aha, burza.
Teraz sobie tutaj wykopiemy małą dziurę, żeby mieć gdzie przechowywać, żeby mieć taką jakby balkonik, wykopany balkonik, gdzie dalej będą schody wyżej, gdzie wykopieć się do góry i gdzie jest...
No.
Nie, ja tego nie buduję, ja buduję wyjście stąd.
Coś miałem zrobić i zapomniałem.
Wyjście jakieś tam do niebios.
Ewakuacyjne.
Ewakuacyjne. Mam nie tu tu, znaczy nie mam, znaczy coś tam.
<laughs> Co tu będzie?
No, magazyn.
El Magazino?
I coś. Nie, to będą sypialnie.
Okej.
I będziemy mieszkać jak w więzieniu, od razu mówię.
Czemu?
Bo to jest seria więzień tych.
Nie chcę mieszkać w więzieniu.
No to będziesz mieszkał w klatce, ciesz się.
Też nie chcę mieszkać w klatce.
No teraz to zatykaj, jakoś to napraw.
Zaraz, Boże, po co ten bulwers? Tum, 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 tum.
Burza, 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 burza pada sobie. Wiecie co? Trzeba zrobić hodowlę pigmenów w piekle, tak żeby wpadało sobie, no.
Burza pada sobie?
Burza pada sobie. Pada sobie burza. Na nas.
No ja kopię.
Która to minuta filmu?
5:42.
To się cieszę. To do której gramy? Do 9:40.
No.
Mamy nawet nowe intro. Podnietę mam, że aż walnę z tej podniety z dyrta Dracula. Trolle.
Dobra, chyba takie wystarczy.
Co?
No dobra, kopmy dalej.
Się coś budowniczy. A pamiętajcie, od następnego odcinka będzie u nas działać takie coś jak przyspieszenie podczas kopania, budowania, żeby was nie zanudzać czymś gównem.
Kopmy tunel, kopmy, kopmy tunel. <clears throat>
A dla atrakcji będę skakał z klifu.
I może dołączy do nas jakaś osoba.
Czyli nasz Mexory.pl, który miał dzisiaj z nami nagrywać, ale niestety prawo rodzicielskie mu zabroniły. Tak to nazywam.
Okej.
I proszę nas, pamiętajcie, walić suby na YouTube.
Walnijcie słupka na YouTube'ka.
Ma być to symetryczne.
Symetryczne.
Wszystko ma być symetryczne.
Really? Potem będzie trzeba tu górę podrównać.
No tak, ja to podróżna, tam tutaj będzie balkon.
Ty i równanie.
Ja i równanie, ja i kółeczka. No dobra, dotąd gdzie tutaj już
Najlepsze kółeczka się robi w Paincie.
Najlepsze komiksy robi się w państwie o psychicznych ludziach, którzy walą głowami o kamienie.
Tak, to jego praca na informatykę. <laughs>
Czemu z dyrta to zatykasz? Mamy to, a mamy węgiel?
Ej, mamy żelazo?
Nie.
Nie, bo nikt poszedł jeszcze do kopalni.
To ja mogę zejść.
No to ruszaj dupę.
To robię sobie zapas kilofów jak coś.
No to ja ścinam to drzewo. Albo mam lepszą... Nie, kurde, nie mam żelaza. A może gdzieś tu się znajdzie. O, no, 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 no.
6,5 kilofa powinno mi wystarczyć. Kilof powinno wystarczyć.
Du, du. Du, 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 du.
Jeszcze kilka mieczyków.
Du, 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 du. Du, du.
A co tam będzie?
Dwie łopaty.
Magazyn.
A.
Proszę, major, zacznij się odzywać. Stres to normalna rzecz.
No właśnie.
Okej.
Okej.
To ja rozwalę może tu dirtową ścianę.
Dobry pomysł!
Kto mi zawalił kurczaki?
Nie wiem.
Dobra, mam jabłka. Coś jeszcze miałem wziąć?
Ej, ej, Dracul, patrzaj na mnie.
Tak.
Ja nic nie mam.
Wiesz, że mogło się upiec.
A no tak.
Ale koleś. Ja mam jabłka.
Dobra, to tylko zapominalska rzecz.
A nie.
Trzeba, pamiętajcie, robić podwójne ściany.
Antykreeperowe inaczej.
Inaczej z jednej strony kobel, a z drugiej będzie tapeta. Ale nie taka tapeta na plastiku, tylko tapeta.
Ta tapeta tu, tam, ta tapeta tam.
To oczywiście... Kurde.
Dobra, zapomniałem pochodni.
I to.
Wezmę z 6 węgla.
Idę na chwilę na balkon. Ty tu zamuruj to jakoś porządnie. A idę zobaczyć, usunąć trochę klocków, żeby było miejsce na balkonik.
Dobra.
Kurde.
I
Witamy was w czwartym odcinku Wełniakowej Doliny. Jest ze mną moi... Daj jeszcze raz. Witamy was w naszej wełniako... <laughs> Jeszcze raz.